Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Zamówiłem coś mega. Coś naprawdę mega. Patrycja nie wie, co to jest, wie tylko, że idę odebrać paczkę do paczkomatu i tym razem nie jest to paczka od widza. Zobaczycie potem, co to jest, jak będziemy ubierać choinkę. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, kliknij podziękuj i kup specjalne podziękowanie do tego kanału. A jeśli chcesz uzyskać specjalne bonusy tylko dla wspierających, kliknij wesprzyj i kup wsparcie tego kanału, do czego Cię również zachęcam. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. O, widzę, że już rozprostowujesz gałązki w choince.
Tak, dokładnie, no.
No, czas najwyższy.
Najwyższy czas.
A ja się zbieram po coś fajnego. Do paczkomatu idę.
No. Ciekawa jestem, co to w ogóle jest. Nie mówiłeś mi, szczerze.
To nie jest paczka od widza.
No, ciekawe.
A nie powiem.
Dla mnie też, dla mnie też zaskoczenie.
Zobaczysz. Tak wygląda choinka. W całej okazałości.
Ładna, nie? Takie szyszki ma, tak ładna jest, nie? Takie białe ma.
No, ładna jest. Ja odwracam uwagę Patrycji. Choinką teraz. Ładna, ona w ogóle jest ładna. Tak z bliska ją pokażę. Takie ma jakby oprószona śniegiem. Mi się ona podoba. Jaram się tym niesamowicie. Znaczy nie tą wizytą w paczkomacie, tylko tą zawartością tej paczki. I mamy paczkę. I mamy takie oto pudełeczko. Nie powiem wam, co tam jest jeszcze i nie pokażę go z drugiej strony, bo bym wszystko wyzdradził. Ale jest tam coś fajnego na choinkę. Mamy takie oto lampki choinkowe, ale to nie są zwykłe lampki choinkowe. One potrafią coś naprawdę fajnego. Potem zobaczycie, co dokładnie. Z czym się wam kojarzy ta szpula? Bo mi szczerze się kojarzy z tymi magnetofonami szpulowymi z Unitry. Ubieramy lampki.
Fajne te lampki.
Ale nie takie zwykłe lampki. Tylko lampki, które dużo rzeczy potrafią. Jak ubierzemy, zobaczycie, co dokładnie potrafią. Jaram się nimi niesamowicie. Patrycja wiesza bombki. A ja zaraz będę przywiązywał wstążeczki na dwóch, które nie mają nic do zawieszenia. Równo te lampki są rozmieszczone? Równo. Ale będzie na bogato w tym roku.
No, to tak chciałeś.
No chciałem, no ja chciałem taki luksus. Na koniec jeszcze gwiazda. Ale to na sam koniec założę. Żeby taka była wisienka na torcie.
Na razie jeszcze takiego efektu nie ma mega. Zobaczycie ją potem, jak ona będzie ładna. Mam tutaj taką bombkę i taką bombkę i będę na niej zawieszał nitkę, żeby ją potem zawiesić na choince.
Nie, nie może być.
Znaczy nie tą nitkę, tylko te bombki. Choinka nabiera efektu. Coraz więcej bombek, ale jeszcze cały wór został. Jeszcze tyle bombek i taki łańcuch złoty.
Glamour.
Glamour. Choinka cała będzie glamour. Taka luksusowa. Tak musi być na bogato. Jak zobaczycie jeszcze te lampki, jak one świecą. No, ładny jest, ładny.
Złoty. Złoty.
Ale aż tyle chyba nie będzie potrzeba łańcuchów. Ale nie wiem, nie jestem pewny. Już możesz przyjść po bombki.
Tak, przyjdę zaraz.
Tutaj są dwie. Czekają. Patrycja mi przed chwilą powiedziała, że ma wrednego męża. Że jej nie dałem bombek. A jej brakuje, bo już kończy je wieszać. Patrzcie, jak to jest. Czuję się mega pokrzywdzony. Czuję się urażony. Dobra, żartowałem, żartowałem.
Urażony mężem, tak?
Proszę bardzo, oficjalnie wieszam bombkę. Taka złota. O, muszę ją pokazać, żeby wszyscy widzieli, że jestem dobrym mężem i zawiesiłem bombkę. Bo mi zarzuciła, że ja jestem złym mężem, bo nie wieszam bombek z tobą.
Tak, bo mi nie pomagasz. Wszystko muszę ja robić. Ty jesteś wredny.
Nie jestem wredny.
Boża błąka, nie byście łysy.
No. Trzeba z tyłu też dać bombki.
Tak.
My tak tylko sobie gadamy, a i tak się kochamy.
Żarciki.
Prawda?
Takie żarty, żarciki.
I tak się kochamy, tylko tak sobie gadamy. No dobra, teraz wam powiem, co to dokładnie zamówiłem. Otóż tak, zamówiłem smart lampki choinkowe. One są zasilane przez U S B i się po prostu podłącza do takiego adaptera, tak jak telefon.
Mamy do nich pilot i mamy do nich aplikację. Włączymy je. Tak sobie ogólnie migają. Pobierzemy teraz aplikację do nich i będziemy nimi sterować z aplikacji. Pobierę aplikację Zenge. One działają na systemie iOS oraz Android. W naszym przypadku iOS. Mamy aplikację pobraną. Tutaj tak to wszystko wygląda. Tutaj się to wyłącza je całe. Tutaj się je włącza, są już włączone. Możemy ustawiać sobie jakieś kolory. Dajemy kolory, teraz mamy i dajemy sobie, tutaj możemy przesunąć kolory, na przykład taki kolor i świeci się tak. Przejeżdżamy na niebiesko i świeci się na niebiesko. No, tak fioletowo. Dajemy niebieski, mocniejszy i świecą się na niebiesko. Taka jedna opcja. Może też, można też zaprogramować, dodać czas można, kiedy mają się włączać, wyłączać i tak dalej. Mamy różne sceny. Wszystko to trzeba opanować. Można też samemu tworzyć scenę niestandardową. Mm, to jest ciekawe. Ustawiłem teraz, żeby mrugały według tego, co usłyszą z mikrofonu. Bo nie mam żadnej muzyki, a ta muzyka, która jest na telefonie, którą mam na telefonie, znaczy się, złamie prawa autorskie. Dlatego jej nie mogę. Na komputerze mam muzykę z biblioteki YouTube'a, tą co wrzucam na filmach na YouTube, więc tą muzykę potem sobie przerzucę, to Wam później pokażę, jak ona, jak one mrugają w rytm muzyki, takiej normalnej muzyki. A na razie tak mrugają sobie według tego, co ja mówię. Nic nie mówiłem, lampki nie mrugały. Teraz zaczynam mówić, zaczynają znowu mrugać. Fajna opcja. Mi się to podoba, szczerze, prawda? Fajne to jest. I znowu przestały. I znowu. Można też sobie wrażliwość ustawić bardziej, to wtedy każdy, każdy szmer one zareagują. I pokażę Wam, jak lampki mrugają w rytm muzyki. Mam już przygotowaną muzykę z biblioteki YouTube. I zaczynamy. Włączamy sobie muzykę. Tak wyglądają bez muzyki, nic się nie świeci. Włączamy muzykę, żebyście widzieli. I tak wyglądają lampki mrugające w rytm muzyki.
Tak wygląda efekt lampek mrugających w rytm muzyki. Mnie się podoba.
Mnie też.
Fajne, ciekawe to jest. To jest naprawdę ciekawa opcja. Jeszcze to opanuję dalej, to wam może w kolejnych vlogmasach pokażę, jak to one prezentują się jeszcze z innymi funkcjami. I nadszedł czas na otwarcie kalendarza adwentowego.
Numerek trzynaście.
trzynaście. Ty otwieraj, bo ktoś napisał, żebyś ty otwierała kalendarze. Więc otwieraj kalendarze. Co to jest?
To bransoletki.
Do bransoletki. Takie coś.
I kolejny kalendarz Ferrero
Nie rozwaliłem? Nie rozwaliłem. Dobra.
numer trzynaście. Ferrero Rocher.
A, Ferrero masz dzisiaj.
Tak.
O. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się taki vlogmas, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzu i widzimy się w kolejnych vlogmasach. Niech się dzieje. Hejka, cześć!